Witam w dwunastej rundzie, ale ponieważ my lecimy systemem do oporu, czyli dopóki, dopóki nie leży ciężko znokautowany, to, to dajemy rundy, czyli dwunasta runda nie kończy naszych spotkań. Przechodzimy do tematów trzy. Mówiłem wam, że z zainteresowaniem będę oglądał pojedynek Sancheza z Diazem wczoraj w nocy na gali E S P N-u, pokazywana również w telewizji Polsat, dlatego że to są ewentualni rywale Kamila Łaszczyka. Nie rywale dosłowni, że albo Sanchez, albo Diaz. Nawiasem mówiąc, nie miałem żadnego problemu, żeby jeden z tych dwóch pięściarzy był e, najbliższym, może nie najbliższym przeciwnikiem Kamila, ale żeby był, żeby zobaczyć, jaki jest poziom tych zawodników, powiedzmy, e, do których aspiruje obecnie Kamil Łaszczyk. E, Dla tych z Państwa, którzy nie oglądali, wygrał walkę zaledwie dwudziestopięcioletni Diaz, walczył jak absolutny profesor. Chce walki ze wszystkimi, chce walki z mistrzami świata, natomiast e, tak jak mówiłem przedtem, e, waga piórkowa, bo jeden, jeden z Was napisał mi na, e, chyba na vlogu, napisał mi w komentarzach, że przesadza pan z tą wagą piórkową, wcale nie jest taka mocna, średnia czy kilka innych kategorii są mocniejsze. No, nie zgadzałbym się, dlatego że jeśli chodzi o przeciętną, przeciętny poziom pięściarzy wagi piórkowej, tej, której walczy Szczurek Łaszczyk, to jest nieprawdopodobna. No tutaj mówiłem, walczył zawodnik, który teraz jest chyba około dwudziestego, dwudziestego piątego miejsca w rankingu, ten, który wygrał, czyli dwadzieścia pięć lat. Diaz z Sanchezem, który był około siedemdziesiątego miejsca, poziom niesamowity. Jednego i drugiego, przygotowanie fizyczne, siła, szybkość, e, odporność na, na zadawane ciosy. To jest absolutnie wyższa szkoła jazdy. Czy Kamil Łaszczyk jest na tej szkole jazdy, czy nie, to będzie można tylko ocenić, kiedy zacznie bić się z takimi pięściarzami. Trudno w tej chwili o ocenę jednoznaczną tego, co widzieliśmy, dlatego że rywale, rywali innych miał, i rywale ostatnich dwóch miał innych Kamil Łaszczyk niż e, miał Sanchez i Diaz, walcząc między sobą. Natomiast, tak jak powtarzam, ta droga do, do tych wielkich walk w wykonaniu Kamila Łaszczyka e, będzie bardzo, bardzo trudna. Oczywiście wszyscy mu kibicujemy, prawie trzydzieści lat, ktoś powie młody, rozwojowy. Oczywiście z tym rozwojowy to bez przesady. Oczywiście wierzymy, że się rozwija, no ale czasami tak słyszę o pięściarzach, którzy mają trzydzieści lat. Natomiast w tej kategorii wagowej trzydzieści lat to jest sporo. To jest naprawdę sporo, dlatego że pięściarze biją mocno, przepraszam, nie tyle biją mocno, co biją bardzo często. Tutaj zadawanie siedemdziesięciu osiemdziesięciu ciosów na rundę jest normalne. Zmęczenie organizmu jest, jest też zupełnie inne. Także czekamy na to, natomiast warto było zobaczyć po ostatniej walce, kilkadziesiąt godzin później Kamila, zobaczyć tą walkę Sancheza z Diazem. Kolejna rzecz to Spodziewamy się, że wspólnie z PlayStation pięć e, zobaczymy U F C cztery, kolejną grę komputerową. Ktoś w tym momencie powie, co to ma wspólnego z U F C. To ma być runda o boksie, a nie jakimś U F C. No zgadza się, tylko że słyszę od, e, słyszymy od Dany White'a, e, że jednym z tych zawodników, właściwie dwoma, którymi będzie można grać podczas, przypominam, gry U F C, czyli wolnej, przepraszam, czyli mieszanych sztuk walki, przez chwilę bym powiedział wolnej Amerykanki, to będzie, e, Tyson Fury i Anthony Joshua. Co to ma wspólnego z M M A, jeden i drugi? Nie odpowiem wam na to pytanie, bo nie mają kompletnie nic wspólnego, natomiast chyba w U F C trzy był, e, Mike Tyson, więc, e, dlaczego nie? No je-, je-, jestem ciekaw, czy, czy będzie rzeczywiście, czy to się przedostanie, natomiast, e, Dana White mówi, że Tyson Fury będzie na pewno, czy będzie Anthony Joshua, to zobaczymy. To taka zupełnie na marginesie dla tych, którzy grają i dla, dla graczy, znaczy się, no i fajna sprawa. E, kilka tygodni temu mówiłem krótko, zamieściłem dłuższy materiał. Możecie go znaleźć, e, pod dzwoneczkiem na temat po-, powiązań, e, Daniela Kinahana z, e, Tysonem Fury, Bobem Arumem i tak dalej i problemami, jakie będą z tego wynikały, ponieważ, e, Daniel Kinahan jest na liście, no nie powiem, że terrorystów w Stanach Zjednoczonych, no ale jest na takiej liście, która nie ma wjazdu, ponieważ, e, handluje bronią, handluje narkotykami, czym pośrednio spo-, sp-, wspomagać może organizacje terrorystyczne. Mówiłem, że będzie potworny nacisk na Boba Aruma, którego zresztą tutaj widzicie z Danielem Kinahanem, także Daniel Kinahan mówił, że nie miał zielonego pojęcia, kim ten człowiek był. Natomiast, e, pod naciskiem władz, pod naciskiem władz Stanów Zjednoczonych, pod naciskiem, e, e, paru prokuratorów stanowych, Bob, my cię kochamy, natomiast no, ciężko będzie nam wytłumaczyć, że robisz deale, e, ustawiasz walki bokserskie, nie ustawiasz w negatywnym tego słowa znaczeniu, tylko organizujesz galę, e, z gościem, który nie ma wjazdu do swojego kraju, podejrzewany jest o wszystkie najgorsze rzeczy, jakie obecnie istnieją, plus nie ma wjazdu do Stanów Zjednoczonych, więc, e, dzisiaj stwierdzenie Boba Aruma i Tysona Fury. Pogadaliśmy z Tysonem Fury, pogadaliśmy, e, ze wszystkimi ludźmi i nie chcemy mieć wspólnego nic z Danielem Kinahanem. Ja przez sekundę nie wierzę, że nie mieli zielonego pojęcia na tym punkcie, e, na tym, na tym poziomie, e, prowadzenia rozmów i biorąc pod uwagę, o jakich pieniądzach mówiliśmy, kim jest Daniel Kinahan. Jeśli nie wiemy, jeśli nie wiedzieli, to tym gorzej, tym bardziej szokujące dla mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dwunasta runda za nami.